Korzystajcie ze wszystkich udogodnień, jakie oferujemy w pałacu i oczywiście z całodobowej obsługi pokoju.
Całodobowa obsługa pokoju?
Księżniczka jest w pałacu? Spotkamy się z nią? Chcę z nią porozmawiać o modzie.
Ze względów bezpieczeństwa nie mogę wam zdradzić obecnego miejsca pobytu księżniczki. Nalegam też, żebyście uszanowali jej prywatność. Zachodnie skrzydło jest dla was wyłączone.
Mówiłam, film szpiegowski.
A teraz zapraszam za mną. Zaprowadzę was do waszych pokoi.
Taffy, tam nie wolno nam wchodzić!